Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, polskiej Legii Warszawa oraz tureckiego Samsunsporu. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie materiały Wam się podobają, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Tomaszowi Fickowi, Evert Srophie oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście, a teraz przejdźmy już do zapowiedzi meczu pierwszej kolejki fazy ligowej Ligi Konferencji. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad osiem milionów euro lepszy jest Samsunspor. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej o osiem milionów wypada Samsunspor. Największa wartość piłkarza. W Legii są to dwudziestoczteroletni niemiecki lewy napastnik Noah Weishaupt oraz dwudziestojednoletni polski środkowy pomocnik ofensywny Kacper Urbański, wyceniani na cztery miliony euro. Natomiast w Samsunsporze są to dwudziestopięcioletni portugalski środkowy pomocnik ofensywny Afonso Sousa oraz dwudziestodziewięcioletni senegalski środkowy napastnik Cherif Ndiaye, wyceniani na sześć milionów euro. W trwającym sezonie polskiej Ekstraklasy Legia zajmuje szóste miejsce z dorobkiem piętnastu punktów. Legioniści po dziewięciu spotkaniach strzelili dwanaście bramek i stracili sześć. Natomiast Samsunspor w trwającym sezonie tureckiej Ekstraklasy też jest szósty z dorobkiem dwunastu punktów. Samsunspor w siedmiu meczach zdobył dziesięć bramek i stracił osiem. Najlepsi strzelcy w Legii jest to dwudziestosześcioletni duński środkowy napastnik Mileta Rajović, trzy bramki w ośmiu meczach ligowych, a w Samsunsporze jest to Cherif Ndiaye, dwie bramki w dwóch meczach ligowych. Najlepsi asystenci w Legii są to trzydziestosiedmioletni polski środkowy obrońca Artur Jędrzejczyk oraz Noah Weishaupt po jednej asyście w czterech meczach ligowych. Natomiast w Samsunsporze jest to dwudziestosześcioletni duński środkowy pomocnik ofensywny Carlo Holse, dwie asysty w siedmiu meczach. Ostatnie spotkania. Legia w swoim ostatnim meczu wygrała u siebie jeden do zera z Pogonią Szczecin w dziesiątej kolejce P K O B P Ekstraklasy. Jedynego gola w meczu strzelił Mileta Rajović. Natomiast Samsunspor w ostatnim meczu zremisował na wyjeździe dwa do dwóch z Gaziantepem w siódmej kolejce tureckiej Ekstraklasy. Bramki dla Samsunsporu zdobyli Erik van Drongelen oraz Cherif Ndiaye. To będzie ich pierwszy bezpośredni mecz w historii. Jakim wynikiem się zakończy? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównania Wam się podobają, oraz raz jeszcze przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. I na koniec raz jeszcze chciałbym podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Tomaszowi Fickowi, Evert Srophie oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście i do usłyszenia.